Perfekcyjna, fenomenalna, idealna, zjawiskowa Magda Linette. Wybacz mi te określenie, ale brakuje faktycznie przymiotników na to, jak patrzyło się dzisiaj na twoją grę. Po prostu szok, szok, szok. Coś niesamowitego. Przyjmij ode mnie, ale też od wszystkich twoich kibiców, którzy w Polsce w to południe już chyba oglądali to spotkanie, bo to było naprawdę coś fenomenalnego.
Dziękuję bardzo. Faktycznie do stanu od tego 1-3 do 5-1 grałam naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Po prostu szłam za ciosem, czułam się bardzo dobrze, nie zatrzymywałam się, nie myślałam za dużo. Mam wrażenie, że troszkę zwolniłam około tego 5-1, ale też Katarina zaczęła grać troszkę bez żadnego stresu, naprawdę zaczęła grać dobrze i agresywnie, więc zrobiło się nerwowo i cieszę się, że tego ostatniego gema zagrałam naprawdę solidnie.
No wiadomo, że w tenisie tak bywa, że nie da się całego meczu zagrać na tym totalnie takim najwyższym poziomie, ale 5 asów, tylko 9 niewymuszonych błędów. Wspomniałaś o tym, że ty czułaś się mocna i faktycznie dzisiaj było tak przez cały dzień, że ty czułaś, że ty dzisiaj wejdziesz na kort i zagrasz takie spotkanie?
Nie, nie, aż tak się nie spodziewałam, tym bardziej, że wiem, jak trudna jest Jekatierina, jak ciężko się z nią gra, jest niesamowicie wymagająca i naprawdę zagrałam do tego 5-1 tak naprawdę bezbłędne spotkanie.
Powiedziałaś mi po ostatnim meczu, że masz takie poczucie, że Hubert i Iga trochę cię ciągną w górę. Ja bym powiedział dzisiaj odwrotnie, że to ty ich zainspirowałaś przed ich jutrzejszymi meczami.
Mam nadzieję, ale <laughs> mam wrażenie, że przez to, jak się układa nasz plan gier, jestem taki o krok z tyłu za nimi w tym turnieju, więc mam nadzieję, że po prostu zagrają jutro bardzo dobrze i też wygrają swoje mecze i dalej będą mnie ciągnąć. <laughs>
Myślę, że zdecydowanie jesteś zrównana krokami z nimi. To ostatnia rzecz, Karolina Garcia teraz na ciebie czeka w czwartej rundzie, ale w tej czwartej rundzie nie ma już łatwych zawodniczek, a z drugiej strony patrząc na to, jaki mecz dzisiaj zagrałaś, to absolutnie chyba nie ma się czego obawiać. Trzeba iść po swoje, krótko mówiąc.
To znaczy, tak, ale też Karolina gra zupełnie inny tenis, <laughs> bo właściwie to wszystko jest na dwa uderzenia, więc nie ma rytmu i czasami te punkty po prostu mogą uciec, bo to jest tak naprawdę kwestia jednego, dwóch punktów z nią. Więc po prostu trzeba być bardzo skupionym, ale też trzeba grać bardzo szybko, nie dawać jej czasu, bo ona po prostu bardzo szybko to wykorzysta, więc to będzie bardzo trudne spotkanie, ale w innym tego słowa znaczenia. Ten mecz był bardzo fizyczny i wiedziałam, że będą długie, ciężkie wymiany i będę musiała parę naprawdę ciężko sobie wywalczyć. A myślę, że z Karoliną będą po prostu bardzo krótkie wymiany, nie będzie rytmu i ten mecz będzie bardzo trudny, bo po prostu nie będzie żadnego rytmu, nie będzie długich wymian, przez co gra się dość trudno.
Ale na razie osiągnęłaś czwartą rundę Wielkiego Szlema, twój najlepszy wynik w karierze i tym się ciesz. Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo i dobranoc. <laughs>